Witam w kolejnym filmie z napraw. Choć tym razem tak ja zrobimy dzień życia z mechanika. Bo tak nic konkretnego, tylko trochę tak mamy K X-a czterysta pięćdziesiąt. Nie trzeba wymienić oponę z tyłu i łańcuch zamo-, zam-, zamontować, tylko i wyłącznie zębatki zostają, tak wedle życzenia właściciela. No i yy, nowa dętka. Całość towaru leży. I tu mamy jeszcze Y Z F dwieście pięćdziesiąt, też na wymianę opon, też łańcuch do wymiany, zębatki zostają, olej, filtr, yy, a i klamki jeszcze są do wymiany. Takie tam właśnie drobne prace dzisiaj. W miarę szybka i linki, linki gazu. Także to chyba weźmiemy razem, połączymy, bo to i praktycznie właściciel przywoził, także ja się biorę powoli za pracę. I tyle, przy tym trochę mniej, to tego najpierw pracy, a później wstawimy tamtego na warsztat i będziemy tamtego robić. I Kawasaki, można powiedzieć, póki co skończone, oponka wymieniona, dętka ta gruba cztery milimetrowa założona, łańcuch założony, ustawiony, jest ok, także póki co można będzie to oddawać, a to i tak ten sprzęt docelowo, bo tu jeszcze, o, nie wiem czy widać, jakie luzy na wahaczu, tak samo wylane przednie zawieszenie i tak samo wiem, że przy silniku cylinder do wymiany z tłokiem, ale, ale na razie to ma być nierobione. Na razie tylko to, co było robione. No wiadomo, wedle zaleceń klienta. Nie, nie każdego na wszystko od razu stać. Także póki co Kawasaki, to co miałem zrobić, jest zrobione. Przestawiam motocykl, biorę się za Yamaszkę i będę teraz troszeczkę przy Yamaszce. Tam jest troszeczkę więcej pracy, także trzeba będzie tam troszeczkę pogrzebać. Jak widać, rozbieram to przez Yamaszki koło. Ale teraz proszę, może będzie widać, widać, co się stało. Wulkanizowała się niemalże dętka z oponą. Tutaj proszę bardzo. Aż się zawinęła. Ktoś spyta, co było przyczyną. Brak talku. Trzeba niestety, czy stety, niestety, talkować dętki. Wtedy one nie będą przywierały, nie będą tutaj tak. A to naj, najlepszy sposób do, o, do zerwania dętki. Widać doskonale, co się stało. Dobra, wymieniamy, zdejmujemy resztę.
Tak oto nie, nie musi być grubo. Tak samo wewnątrz opony. Ten wszędzie wsypany, tylko rozprowadzony. Ja jeszcze zawsze pompuję delikatnie dętkę, żeby minimalnie powietrze było w niej. Dużo łatwiej się wkłada wtedy. Nie mamy tych takiej opcji, że nam się gdzieśkolwiek właśnie może dętka zagiąć, jak tam się stało przy tamtym, to było widoczne. Świadczy to właśnie o tym, że była dętka wkładana bez powietrza, a później została napompowana, gdzieś się źle ułożyła i tyle. Także dobra, mamy na, otalkowane, na, rant nasmarowany, yy, składam to. Może potrzebne mi są dwie ręce, także no niestety nagrywać nie będę. Mamy oponki powymieniane z dętkami, ze wszystkim. W tym sprzęcie także, przód i tył, napęd też już jest założony. Drugi, jak widać. Co my teraz mamy? Wymienić mu linki gazu. Po prostu już tu porozbierałem wszystko, jest do, będą do wymiany. Wymienimy to, poskładam, odpalę. Wymieni się olej w silniku. I co zostanie nam? A, klamki, ale musiałem zamówić uchwyt sprzęgła. Jak się okazuje, jest inny i jest zamówiony też uchwyt, także jeszcze na, na sam koniec klamka to pewnie aż jutro, chyba że klient sam sobie założy, zobaczymy. Także biorę się teraz za wymianę lineczek. Tutaj dostęp ciężkawy, ale jakoś tam się, myślę, to ogarnie. Jakieś podejście będzie. Mamy lineczki wymienione. Sprzęt odpalony, żeby się rozgrzał. Zostaje nam olej do wymiany. Akurat dał mi właściciel wszystko. Mamy oryginalny yamahowski Yamalube. Opinie różne, ale mniejsza większość. Filterek też śmiga, także nie jest chłodna. Niech się rozgrzeje, wymienimy olej. Zostanie tylko uchwyt, jak tak do wymiany sprzęgła. Ale to przyjdzie jutro. O, mamy akurat przebieg w motogodzinach. Dobra, niech się rozgrzewa. Olej, jak widać, ścieka nam ładnie. Szumałem, cała miska też dosyć brudna była. Koreczek mamy aluminiowy, ale z magnesem. To jak widać dosyć bogato na nim. I to powiem szczerze, takie dosyć twarde te wiórki są. Coś tam powolutku zaczyna gdzieś coś siadać. Takie, jak widać, takie dosyć, o, dosyć spore to.
Dobra. Czyścimy, składamy wszystko, zalewamy. Jeszcze filterek tutaj chcę wymienić, ale najpierw już tam praktycznie przestaje kapać, także wyczyścić korek, założyć nową podkładkę i składamy. Trochę go psiknąłem zmywaczem do hamulców. Ten muł zszedł, a widać teraz te wiórki takie dosyć grube. Co to jest? Ciężko powiedzieć. Ale dosyć sporo też jest tego, także coś tam się zaczyna chyba delikatnie gdzieś dziać. Widać, że te niektóre to są takie naprawdę duże wióry. Dobra. Trzeba będzie poinformować właściciela o tym. Dlatego też po części te firmy są, żeby raz, żeby móc udokumentować, a drugi temat, żeby właśnie informować. Widać duże fa, takie wióry. Dobra. Czyszczę to i składamy. Dobra, filterek odkręcony. Dałem mu troszeczkę ścieknąć. Zobaczymy, jak to w filtrze wygląda temat. Tej obudowy no nie widać nic. Zobaczymy, jak filterek wygląda. Czy to coś poważniejszego? Tam w miarę czysto. To ja powiem szczerze, no nie widać nic jakiegoś takiego zacnego. Tam, że korek z magnesem, to zawsze wiadomo, wszystko włapuje po części, po to i on jest. Tylko to tam mogło być jakieś delikatne z-, ze skrzyni biegów, choć takie te trzy cztery takie wióry dosyć spore były. No zobaczymy, dobra. Mam rozebrane. Pomyć wszystko, poczyścić teraz o-ringi nowe, filtry jest i, i składamy. Jak widać, olej zalany, stan jest. Także trzeba go odpalić, niech sobie pochodzi troszeczkę i sprawdzić stan oleju. No i będzie wszystko zasadniczo przy nim wykonane. Z tego, co miałem wykonać, bo do pracy, jak wiadomo, się więcej znalazło, no ale to, co klient chce, to się robi. Także na razie robimy to. Dobra, opuszczam podnośnik i go spróbuję odpalić. No i dobra, mamy Yamaszkę też. To, co miałem porobić, jest obrobione. Właściciel już poinformowany o wszystkim, także ma odbierać. Tyle, że zdejmuję z podnośnika, jakiś następny motocykl będę sobie wstawiał. Zobaczymy, co tam sobie wstawię. Bo trochę już tego stoi, który zobaczymy, który w pierwszej kolejności wejdzie po tym. Także ja to zdejmuję, biorę się za następny. Do zobaczenia, do następnego.